Hej, kochani, sorki, że tak późno, ale dopiero co przyjechałam, a jeszcze mój Gabi się uczy. Jutro ma kartkówkę z matmy, a już załapał laczka, także są, na szczęście mam ludzi od tego, <laughs> którzy go uczą. Moja siostrzenica ze swoim chłopakiem siedzą nad nim i mu... Aha, dobra. I mu tam dawają, wzięłam sobie minerały trochę na wyciszenie. Tak, jeżeli chodzi o to, co się dzieje dzisiaj na Łączu Bliźniaczych Płomieni, to powiem Wam szczerze, że mi chyba doby zabraknie dzisiaj na to, żeby wszystkich w jakiś sposób wyciszyć, w jakiś sposób uspokoić, w jakiś sposób naprowadzić też na te prawidłowe tory, ponieważ nie dosyć, że zawiecha jest wszędzie, gdzie tylko świat sięga. Także no, powiem Wam szczerze, że padam na twarz, już nie mam siły dzisiaj. Nie dosyć, że u nas czepie na lewo i prawo, to jeszcze kuźwa. Masakra. Padam na twarz, wam powiem szczerze, naprawdę. Padam na twarz. Jeżeli chodzi o te procesy, co macie robić, może powiem stricte, co macie robić. Jeżeli osoby, które miały sprawdzaną matrycę i wyszło Wam, że są to relacje przeznaczeniowe, to nie traćcie czasu na ugrywanie już niczego w 3D, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie weźcie, idźcie tą drogą, którą macie obraną, czyli w kontekście połączenia z bliźniaczym płomieniem. Idźcie i materializujcie to, póki macie możliwość do tego, żeby to się zrealizowało. Bo za chwilę zaczną Wam na złość wybijać programy ze wszechświata na zasadzie kontroli, więc idźcie i róbcie tak, żeby po prostu, żeby dopiąć to wszystko na ostatni guzik. Idźcie po bandzie, żeby po prostu wszystkie procesy już się podopinały, połączyły, pokończyły się lekcje karmiczne i żeby po prostu wszyscy najzwyczajniej w świecie już mieli połączenia. Ja nikogo, nic innego też dla wszystkich innych nie chcę, tylko żeby po prostu wszyscy się ogarnęli, wzięli porządnie się za to, żeby dopiąć te procesy, żeby mieć tą własną, właściwą drogę życiową, bez przekłamywania, bez robienia sobie na złość, bez wymuszania jakiejś innej sytuacji. Jeżeli macie silne połączenie duchowe, nie ma możliwości na to, żebyście mieli jakiekolwiek możliwości na podjęcie innej drogi życiowej z inną osobą. Po pierwsze. Po drugie, kwarc dymny. No zaraz, dobra, mi tu kumpela mi się radzi. No dobra. Także tak, błagam. Miejcie na zasadzie, na uwadze siebie, swojego bliźniaka.
Ja Wam powiem szczerze, ja od wczoraj jestem bardzo taka, wiecie co, zmęczona, umęczona towarzystwem osób trzecich, na przykład tam moich rodziców, czy, znaczy dzieci nie, ale tu moich rodziców i jedyna osoba, która chce być, to po prostu jest tylko i wyłącznie proces. Proces, mój bliźniak, moje dzieci i nic więcej, nic więcej już po prostu nie chcę. Chcę mieć wreszcie święty spokój, chcę zamknąć proces, chcę mieć wszystko już w 3D i najzwyczajniej w świecie po prostu cieszyć się szczęściem rodzinnym i ochroną i że już mnie nikt nie tknie, że nigdy już żadnego negatywnego aspektu nie będę musiała przerobić i że najzwyczajniej w świecie wszystko po prostu mi się ułoży tak, jak miało być ułożone od samego początku. Z wykluczeniem już tych opóźnień i tego wszystkiego. Nie chcę już mi się, wiecie, już naprawdę chciałabym, żeby proces już był zamknięty, żebyśmy już mieli wszystko w 3D. My mamy tak silne połączenie, tak silne połączenie i to tak wezbrało na sile, praktycznie bez naszej konkretnej kontroli, że po prostu to papcie z nóg spadają. Ja bym w życiu nie pomyślała, że można mieć tak silne połączenie z bliźniakiem. W życiu bym nie pomyślała, że można mieć tak silne połączenie, które praktycznie teraz jakby wszechświat miał rozdzielić, to ja sobie tego nie wyobrażam. To ja bym chyba do 90 chodziła po czworakach. Jeżeli chodzi o to, jakie metody możecie sobie stosować w waszych końcowych procesach, to przede wszystkim starajcie się siebie nawzajem wyciszać. Starajcie się siebie nawzajem wyciszać, starajcie się nie mieć jakichś takich sytuacji, gdzie nakręcacie się negatywnie bliźniaka, gdzie obwiniacie o całe dobro, o całe zło świata, bo to nie o to chodzi. Jeżeli będziecie na bliźniaków wieszać psy, to to i tak do Was wróci. W zasadzie wszechświat Wam za to odda, to jeszcze sam bliźniak się wkurzy i też będzie nieciekawie pomiędzy Wami, a szkoda czasu na to. Lepiej od razu sobie wziąć na wstrzymanie i zakopać topory wojenne, po prostu wejść już w relację 3D nawzajem i mieć święty spokój. Ja Wam powiem szczerze, że ja jestem osobą wytrwałą i tak dalej, ale skoro mnie już wszechświat przydusił do tego, żebym zaczęła robić konkretne kroki w 3D, No to już nie są przelewki, nie? Nie wiem, może znowu nam jakiś czas skrócą, może znowu jakieś szatany będą na jakichś Eurowizjach czy cokolwiek, znowu chyba się coś wydarzy na świecie, skoro wszechświat goni bliźniaki do tego, żeby się połączyły i żeby miały ze mną ochronę. Coś się chyba znowu będzie działo. Także tak, ja jestem też zmęczona osobami trzecimi, nie mam ochoty po prostu na... Zaraz przyjdziesz, Leon! Zaraz przyjdziesz! Nie, nie mam ochoty na właśnie rozczulanie się. Nic mnie nie rusza po prostu. Dosłownie. Nic, kompletnie. Dobra, uciekam, bo biorę się za robotę, bo się nie wyrobię dzisiaj. Jak coś, to piszcie w komentarzach i w razie czego będziemy dogrywać. Buziaki, trzymajcie się. Trzymam za was wszystkich mocno kciuki, że wreszcie mi zaczniecie pisać, że już jesteście połączeni w 3D. <laughs> Buziaki.